Witajcie. Dzisiaj będę robił świąteczne ciastka. Może ktoś się zdziwić, że świąteczne ciastka w lutym, ale y, to było tak, że my y, robiliśmy na święta ciastka y, dla naszych gości i tak posmakowały niektórym, że sobie teraz zamawiają u nas. I dlatego dzisiaj Wam pokażę, jak ja robię waniliowe ciastka. To są, to będą tak zwane waniliowe półksiężyce. Tak, do tego sobie tutaj wszystko już przygotowałem. Mąka pszenna, najlepiej e, tak zwana tortowa. E, tu mam cukier puder, tu mam orzechy włoskie, tu mam jajeczka, waniliowy cukier, masełko. No i to było mniej więcej tyle. Teraz sobie to będę wszystko odważał. Tak, teraz już mam wszystko odważone i przyszykowane. To są, to są te wszystkie produkty.
Najpierw muszę ubić masełko. Masło można razem z cukrem. Cukier waniliowy można zmieszać z cukrem pudrem. Wezmę sobie. I teraz tak, już masło ubiłem. I teraz przełożę do większego naczynia, żeby było lepiej mieszać. I tak jak mówiłem, to jest tylko masło, cukier, cukier waniliowy i to wszystko. I teraz dopiero będę dawał mąkę i orzechy. Tak, te orzechy wymieszać z tym masłem. No. I teraz mąkę będę przesiewał. Przez to jest y, ciasto bardziej pulchne i nie ma żadnych grudek. No. I teraz będę mieszał to rękami. I tak, jak już macie taką jednolitą masę, to teraz można wyciągnąć z tego naczynia i sobie uformować taką kulkę, żeby było łatwiej podzielić je na porcje. Tak, teraz sobie dzielę to na, na porcje. Mogą być troszkę większe. Jest jedna, druga, Trzecie, czwarte. Na pięć porcji podzielimy to. Mogę to dokładać. Trochę tu i tu. Tak, teraz tą masę zawinę w folię plastikową. Zaraz pokażę. I to włożymy na około dwie godziny do lodówki. Kurde beczko, teraz już mogę, to można zastopować, bo to później będę dopiero kręcić. I teraz można już ugniatać ciasto. Teraz rozwałkowuję to na taki rulonik. Tak mniej więcej ten rulonik jest jeden centymetr. Tnę sobie to na takie mniej więcej jednocentymetrowe kawałki. I teraz formuję półksiężyce. Najlepszą metodą jest w ten sposób wałkowanie tych półksiężyców, bo przez to, że mamy tutaj wgłębienie w ręce i tu mamy będą cieńsze końcówki. I teraz zawijamy to taki półksiężyc. I teraz sobie podkładamy. To tak to wygląda. No i robimy dalej.